Cześć, witajcie. Znaleźliśmy się właśnie tutaj w Galerii Sudeckiej po filmie po godzinie 20:30. Teraz jest około 22:30 i były taśmy, gdzie nie można przechodzić, bo zostaliśmy zamknięci i drzwi są zamknięte, nie można się w ogóle wydostać. Nie rozumiem tego, chociaż galeria wygląda teraz bardzo ciekawie i osobliwie, ale nie ma instrukcji, jak stąd wyjść. Są taśmy, ja zaraz tutaj jesteśmy zamknięci. Musieliśmy sobie jakoś poradzić, ale myślę, że nie o to chodzi, bo że nie ma frekwencji w kinie dużej, no w ogóle prawie nie ma. To nie znaczy, żeby po prostu myśleć, że nas tu nie ma, bo my jesteśmy i chcemy wyjść stąd i nie wiemy jak. A ochrona jako Big Brother przemówiła w ogóle do nas w ogóle z tego, z kamer, nie informując nas, jak stąd wyjść w ogóle, nie? Także to jest bardzo osobliwa sytuacja. Szukamy wyjścia. To Halloween. O, dopiero mamy tutaj teraz Halloween, że jeszcze będziemy musieli tutaj spędzić <laughs> noc tutaj w tym kinie. Znaczy w tej galerii. Nie w kinie. I teraz wychodzimy do punktu wyjścia. I nikogo nie ma w ogóle, żeby poinformował, jak stąd wyjść. I jesteśmy... Zobaczcie, tu są szarfy, tu są szarfy, tu są szarfy. I jak stąd wyjść? Nie ma nikogo, kto nam powie, po prostu ludzie wychodzą.
Wrócić i z powrotem zaciągnąć tą tasiemkę, jak się ją zepsuło.
Chodź tutaj, wyjście jest tutaj, chodź. Tak. O, teraz tutaj dopiero, że wyjście jest tutaj. Tak. Że tutaj jest wyjście. Teraz dopiero taka malutka karteczka, że tam jest wyjście, ale to naprawdę nie jest łatwe po prostu stąd wyjść, nie?
Tragedia. Poważna.
Szkód dramat w ogóle. I teraz my jesteśmy w jakimś garażu.
Tutaj nas dwie ostatnie.
Wejście, wyjście. Nie wiadomo teraz jak stąd wyjść i wychodzisz z kina i wiadomo po prostu wiesz. Wyjść stąd, nie? Jak wyjść? Dramat, kurwa. Zakaz wejścia człowieka. Nikt nie informuje, jak w ogóle wyjść z kina. Wiesz, wchodzisz do kina i nie możesz z niego wyjść.
Ja mi się ta szarfa
Po prostu niech ten, jak coś to napisze ten.
I człowiek musi łamać przepisy w pułapce i nikt mu nie powie, jak w ogóle stąd wyjść po zakończeniu seansu, tylko czerwone taśmy, wiadomo w ogóle, wiesz, co zrobić. I czujesz się jak jakieś bydło na rzeź. Właśnie jak powinno być, że jeśli wychodzimy z kina, jest malutka karteczka wyjście, kierują nas na parking podziemny, gdzie nie mogę wjeżdżać samochodem, ponieważ mam auto na gaz, tam jest zakaz wjazdu aut z LPG. Nie ma tam ochroniarza, który kieruje do wyjścia i mówi, jak trzeba wyjść. Nie ma tam nikogo. Po prostu wychodzicie z kina i zostajecie uwięzieni w Galerii Sudeckiej. I to jest dopiero Halloween. Także, ale taki niezamierzony troszeczkę, bo nie chciałbym spędzić w Galerii Sudeckiej nocy. Nikt nie poinformuje, tylko Big Brother, czyli z głośników, jakiś właśnie ochroniarz do nas mówi, że trzeba było szarf nie podnosić. Nie po to są szarfy, żeby je podnosić. A ja mówię, że właśnie szarfy są właśnie po to, żeby pokazać, jak wyjść stamtąd i w jaki sposób to zrobić, a nie za potem po 1,5 kilometra albo 2 kilometry, nie wiadomo gdzie, bo po prostu zarządowi albo komuś, kto właśnie zajmuje się tutaj właśnie tą ochroną, nie chce się wyjść i poinformować nas, jak mamy stąd wyjść. To jest po prostu żenujące, nie? Bo dość, że ludzie do kina nie chodzą, bo po prostu no, mają Netflixa i w ogóle inne jakieś po prostu rozrywki, to jeszcze zostaliśmy uwięzieni w Galerii Sudeckiej bez żadnej pomocy nikogo. Po prostu tylko jak w jakimś Big Brotherze ochroniarz do nas mówił z głośników, nie informując nas, jak mamy stąd wyjść.